I uwaga, mamy godzinę dziewiętnastą, zobaczmy, co takiego dzisiaj w Ultimate Team. Wow, wow, osiem trzy plus jeden z trzech, niesamowite. Dobra, tego pika otworzę sobie jutro, a dzisiaj oczywiście, no nic tutaj fajnego nie wyszło, także ja zapewnię wam super content. Otworzymy dzisiaj pika z ikoną podstawową osiem osiem plus do wyboru. Zapraszam was na stronę f coins kropka g g. Możecie tutaj kupić monety do F C dwadzieścia pięć w najlepszych cenach na rynku. A z kodem OSKAR dostajecie ich dziesięć procent więcej. Ponadto jest tutaj pokrywany pięcioprocentowy podatek od E A. Dostawa coinsów jest bezpieczna, a dzięki zautomatyzowanemu systemowi możecie je zamawiać dwadzieścia cztery na siedem, a średnia realizacja zamówienia zajmuje piętnaście minut. Na stronie możecie także sprzedać swoje coinsy, brać udział w konkursach, sprawdzić status zamówienia oraz oczywiście w razie potrzeby skontaktować się z supportem. Także jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam was do opisu i pamiętajcie o kodzie OSKAR. A, Debinia była, dobra, to jednak wracamy. <laughs> Debinia, o, z rakietą, ona jest, ej, pięć na pięć, ej, szczerze to jest karta do zastanowienia się. Nie no, artysta sztuczek, rakieta, ej, szczerze wygląda dobrze, wiadomo, liga do dupy, ale tak do kręcenia się, powiem wam, że nie jest jakaś turbo droga, ale do kręcenia się będzie świetna. Super statystyka dryblingu, świetnie, świetne style gry i jeszcze jest niska i pięć na pięć, szczerze, ciekawa karta. Ewo, Ewo, jeszcze Ewo zobaczmy. Eder Militao, dominacja w powietrzu, że to jest jakiś, o kurde. Znaczy ogólnie jakoś mnie nie jara ten playstyle z plusem potężna główka. Ogólnie to jest słaby, to jest jeden z playstylów, których nigdy nie używałem za bardzo. Ale w sumie nie wyglądają, no nie wiem, tak jakby znaleźć dobrego zawodnika pod to, to pewnie spoko. No ta potężna główka gówno da. Nie, nie podoba mi się to Ewo. To odbierzmy sobie nagrody za Squad Battlesy i zaraz policzymy, ile mam swapów, bo z tego, co mi się wydaje, to powinienem mieć szesnaście. <laughs> Jak nie, to zrobimy pika z Hero jednak, nie? Team of the Week osiem cztery plus, może Cancelo znowu. Uwaga, P S, nie, to będzie Berardi. Nie, z Hero słaby pik, w sensie i tak go zrobię, ale jutro. Natomiast jakby tam był Hero Origin, nie? To byłoby super, a tak to, no tak do przyskipowania. Dobra, paczka Squad Battles, może akurat coś fajnego, nie ma walkoutu, także skip. I duplikat. Ja pierdzielę, no mam pełny magazyn. No dobra, no policzmy, ile ja mam tych kart, nie? Dobra, Mistrzostwo Mistrzostw, liczymy cztery karty tutaj, czyli sześć. Rivals, jedna karta w magazynie, trzy w klubie. Dobrze liczę, mam już dziesięć. Dobra, dziesięć, tak jest, dziesięć mamy i teraz Battlesy. Jeden, jeden duplikat, czyli się zgadza, bo teraz otworzymy kolejne dwa. No dobra, to przepalmy pierwszy składzik. Funes Mori niech leci, dobra, no to zaczynamy. O, jeszcze wiecie co? szesnaście swapów przepalamy, zarobimy tysiąc sześćset monet. W. Dobra, i kolejna paczka trybu Squad Battles. Oby nie było żadnej karty, której nie chciałbym przepalać.
S P, no to raczej nie, no Bundy to już w ogóle. No dobra, i teraz te ciekawsze paczki, czyli mega paczka tych kart, osiem trzy plus, może trochę golda zarobimy, jest walkout, to będzie Kelly chyba, nie? A jednak pani Hemp. No osiem szóstka git, na listę sobie wyślemy, to też na listę. Złota paczka, dobra, Quixel, wiecie co, ja muszę zrobić Quixel, bo ja chcę trochę coinsów. Dobra, dziesięć razy osiemdziesiąt plus i walkout to będzie Gündogan, nie? Tak jest, nie, nie jest podwójny, dobra, ale Gündogan osiem siedem, no zawsze trochę coinsów, nie? Dobra i ulubiona, znaczy już nie ulubiona paczka, lekko podkręcona, osiem sześć plus, czy będzie, znaczy <laughs> walkout na pewno będzie, a to pewnie będzie coś słabego, no Schiller albo, albo Pop, dobra. Dobra, zobaczmy Pix Hero u Alana, zobaczmy, co takiego z niego leci. Nie spodziewałbym się jakiegoś tur, jakichś turbo dobrych trafów, ale kto wie, może akurat. Guti osiem sześć, o, po prawej będzie Lizarazu. Tak jak myślałem. <laughs> Taki średni ten pik. O kurna, Jurassic Turbo Content. I pik z oczywiście kampanią i jeszcze czeka nas pik z bohaterem. Tutaj mamy Branta, Langa i... no, nie oddało Grimaldo. Dobra, pik z bohaterem, Morientes, Masz, Mascherano i jakiś shit na koniec, Berbatow. Szczerze, tutaj żeby pik był dobry, to chyba pik z Hero był dobry, to musiał być pik osiem osiem plus chyba, nie? Pierwszym trafem, który spekuluję, że trafię, będzie Thuram. To jest pierwsza karta, którą obstawiam, że trafię. Drugą kartą obstawiam, że będzie to Szewczenko. Trzecią kartą... Hmm, trzecią kartą będzie duplikat Schmeichela, nie? A czwartą kartą... No dobra, Ronaldo Nazario. <laughs> Zobaczycie, nie? L S i S P D na pewno, nie? L S i S P D, jakby, jakbym trafił kogoś z nich, byłoby spoko. Napastnik też nie byłby zły, chociaż Butron gra mi się dobrze, ale L S i S P D, nie? Ja już poprzedłużałem swoje, więcej już skończyły mi się pomysły. Zobaczyłem, kogo mogę trafić. No już nie mam pomysłów, nie? No nie mam pomysłów, tak, także przepalmy ostatni składzik. Na pika z ikoną osiem osiem plus za szesnaście swapów. No pik może sporo zmienić. S P D albo L S to będą ikony, które na pewno mi pomogą. Byle nie żaden bramkarz. No to otwórzmy, nie? Otwórzmy. jeden cztery osiem osiem plus ikona. I od którego zaczynamy, proszę państwa? Lewa, lewy, lewy środek, prawy środek czy prawy? Najbardziej po prawo. Pierwsza ikona. Uwaga! Uwaga! O kurna, Anger dziewięćdziesiąt dwa. O shit! <laughs> Lepiej trafić Anger dziewięćdziesiąt dwa niż jakieś osiem osiem, wiecie, niewymienne. Wiecie, o co chodzi, nie? Chociaż będzie na Winiego. Dajcie mi dym i uwaga! Ściszcie odbiorniki, bo teraz będzie grubo. Uwaga, uwaga, pierwszy! O kurna, Shearer, o Jezu. Co ja zrobiłem? Na co ja przepaliłem tego, na co ja przepaliłem szesnaście swapów? Ja mógłbym Winiego skończyć, nie? Dymiarka mi się włączy dopiero na ostatniego pika, więc tam będzie grubo. Prawy środek. Tu nie będzie nic dobrego, zobaczycie. Uwaga, uwaga.
Co ja zrobiłem, nie? Co ja zrobiłem? Co to jest za pik? Dymiarka działa. Zadymy trochę, zadymy na maksa to mieszkanie. Uwaga! Ostatni, ostatni. Proszę, niech to będzie W. Ja pier... szesnaście swapów, nie? szesnaście swapów. Przecież te karty nie są łącznie warte pięćset tysięcy, nie? Ah, wow. Mogłem zresetować grę. No niestety, no, no czy wiecie, no tak jak mówię, lepiej, lepiej dostać, znaczy ogólnie lepiej dostać kartę grywalną, nie? Ale jak już miałbym dostawać fodder, to właśnie fajnie, że jest wysoko oceniony. Dobra, Michaelos, ro-, zrobię pika kampanii, zobaczmy. Palmer, ej, dobra, nie jest źle, w końcu ci coś oddało, Michaelos. A nie, tak, kampania, Koch osiem osiem, od środka oddaje, nie? Estupinan, e, znaczy jakiś taki i Bjorn. Koch nie jest zły. Dobra, zobaczmy, dajmy jej jedną szansę. Wiecie co, a wiecie co będzie najśmieszniejsze? Jak o-, okaże się, że ona dobrze broni, nie? O ja pier... Co to jest? A ja gram Angerer i Giroud na ataku. Ja cię. Giroud, wie, wiesz co robić, chłopie, nie? Oho. Jezu, czaicie pojedynek główkowy Angerer kontra Gullit? Oskar! Giroud! Gol! Oliwier! Oliwier! Jaka akcja! Oski Boski plus Olivier Giroud. No proszę was, proszę, nie? Jeszcze czekam na jakąś ewolucję João Cancelo i normalnie jak w F C dwadzieścia cztery. Aj, ale dobra, będziemy próbować wrzutek na tego Giroud. Więc ja mam nadzieję, że w ogóle będą jakieś, wie-, jakieś, wiecie, że my się nie zatrzymamy na jednej ewolucji Oliwiera, że tu zaraz się coś jeszcze pojawi. Dobrze. Ej, na razie Angerer czyste konto. Tylko przymknijmy fakt na to, że gościu nie miał jeszcze strzału na bramkę. I Oliwier, kurde, dobrze. Wbrew pozorom, ona dzięki temu playstyle'owi, co ma, może nie będzie aż tak źle broniła. Ale kurna, z drugiej strony, co ja gadam? Przecież ja, ja, ja nie planuję chyba nią, nie no, nie planuję nią grać, nie? Oho. I patrzcie, pierwsza obrona Angerer! O kurde, jak wywalił Desajemu, aż chłop, chłopak się sparaliżował na chwilę. Dobrze. I Zidane? Ajdź. Ej, ale czaicie tyle legend w jednym składzie Olivier Giroud z Zidanem? Tydzień temu nie powiedziałbym, że tak, taki duecik będę miał. I Zidane? Aj, Thibaut, ładnie. Ja mam Schmeichela, Casillasa, Angerer, kogo jeszcze trafiłem? Ej, ale ja coś czuję, że ja zbiorę wszystkich bramkarzy w tym roku, nie? Na pewno wpadnie jeszcze Van der Sar i na pewno wpadnie jeszcze Czech. Mi bramkarze strasznie oddają. No brakuje mi trzech, trzech, trzech bramkarzy do bingo ikonowych, nie? A, jeszcze Buffon. No tam, czyli czterech bramkarzy mi brakuje. O, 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 będzie, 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 <laughs> jest zewniaczek, dobra, dwa zero. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Olivier Giroud na razie jest niepokonany, a Angerer czyste konto kolejne. Znaczy w sumie to pierwsze. O, gra na szpicy Giroud, żeby on na główki był. Ja pierdykam, czaicie jego na główkach? Przecież to będzie jakiś kosmos. Dobra, jedziemy, kolejny. Kolejny meczyk i będziemy mieli już pierwszą ewo, pierwszą część ewolucji Giroud. Dobra, zobaczmy, kolejny meczyk w elitarnej. Van der Sar, Hierro, Blanc, Thuram, Sissoko, Neymar.
Dobrze, Angerer, ja cię, ej, ona... Dobra, ładnie. W ogóle Kama, Camavinga ma strasznie dobre animacje, jeżeli chodzi o defensywę, nie? No niesamowite, niesamowite ma te animacje. Ej, dobra, i to można grać tak jak w F C dwadzieścia cztery, czyli na główki. Vini? Angerer, niestety. Cały jeden mecz plus szesnaście minut czyste konto zachowała. Oj, <laughs> oj, Angerer. Oj, ty, no co to było? On ma shop połączony z magnesem, z plusem, czy o co chodzi? Aj, no nie, no dobra, już wiem, że z Angerer raczej długo nie pobędziemy. Pięknie, Hansen. Dobra, te, te zielonki zaczynają siadać. Nie, jeżeli, jeżeli dzisiaj Barca straci punkty, to moim zdaniem Atletico wychodzi na takiego mocnego pretendenta, nie? Do mistrza. Pytanie, w jakiej formie będzie Barca i Real za jakiś czas, nie? No bo stawiam, że w Barcy to jest chwi-, chwilowy, chwilowa zadyszka, a w Realu się powoli kontuzje kończą, nie? Dobre, asysta? Nie, Oski! Wiecie, w Realu już się kończą kontuzje, już wraca Camavinga, już Vini powoli. Rodrigo, a może jednak nie, o kurde, nie, no to jest Laurent Blanc, nie? No Angerer! Nie no, ona jest tragiczna, nie? Ona jest fatalna. No, no, no wiadomo, no karny powinien być, no ale, no wiecie, zwalanie na to, że karnego nie było i dlatego nie wygrali, no to też nie można tak, nie? Ale czy Real by wygrał po tym? No nie wi-, nie wiadomo, czy nawet by strzelili. Co prawda Mbappe nie było na boisku, więc duża szansa, ale karny to nie gol, nie? No mówię, no nie, nie można mieć wymówki, że nie było karnego. Wiadomo, że po fakcie szkoda, że nie było karnego. Dobrze gościu gra, ale to jest meczek na dogranie, nie? No bo ja chcę Oliwiera dalej robić, także nieważne, co tu się stanie. O, zobaczmy, Oliwier, zła wrzuta. Ale jeszcze jest Mendy. O Jezus, Mendy, jaki gol. Przeciwko obu zespołom są popełniane błędy, które mam nadzieję, że się skończą. Tutaj patrzcie, Mendy ładuje drugiego gola, co jest? Giroud, dobrze, Oskar? Aj! Aj, dobra, to była do dupy wrzuta. No, nieważne. Dobra, ale mamy pierwszą, pierwszą, pierwszy segment ewolucji na Oliwiera. A tutaj sześć meczy. E, no to, to trzeba będzie w Battlesach tą ostatnią robić. W oczywiście drodze Oliwiera Giroud do chwały, do boosta. Zobaczmy, zobaczmy. Thibaut. O kurna, piątka obrońców. Szczerze mam ochotę wyjść trochę z tego meczu. Mówię, nie wiem, ja bym chciał się pobawić, a gościu gra piątką, a to trochę zabija fan jakikolwiek. No nie no, w sumie teraz Oliwierem muszę wygrać mecze. O, czekajcie, Oliwier. I Oliwier, dobra, gramy, no już gramy. Oliwier Giroud, proszę państwa, on wraca. I dobrze, Casillas, dobrze. A właśnie, już Angerer wywaliłem. Po ostat-, no ten mecz pokazał mi, że Angerer po prostu, no, no wzrost jest ważny, aha. Oj, pięknie, dobrze, dobrze. Hansen? Kurde, chciałem tak delikatnie, o Jezu, no karny chyba, panie sędzio. Oj, power shot i no, ej, ten Konate odżył. I Hansen, kurde, na pustą wystawiłem ci, kobieto, no co ci mam jeszcze dać? O, Oliwier? Aha, nie wiem, jak on to złapał, ale dobra. No i niestety, jeden jeden. No zobaczmy, ma... O kurde, ten Maicon by był teraz w sumie fajny dla Oliwiera, bo on ma wrzutę.
Patrzcie, no patrzcie na to, co on robi z tym Van Dijkiem? To jest Van Dijk U C L, to nie jest złoty Van Dijk. I Oliwier, kurde. Dobra piłka, ale dobra, prawie, prawie. Dobra, jestem głupi, nie? No nie, no przecież to, to ta akcja bez Giroud nie ma sensu. Chociaż czekajcie, on wrócił! Nie, Hansen! W głowie miałem piłę, no tak na jedenastkę, nie? <laughs> Ostatni skład o ocenie osiem osiem na Winiego. Były cztery do, do zrobienia i właśnie je kończymy. Papa Angerer, nie będę tęsknił. O Boże, teraz chyba powinno pójść troszeczkę szybciej, nie? Bo już będą mniejsze overale. No i zobaczmy, może jeszcze coś wypadnie, jakiś walkoucik? O, o proszę, o proszę, bramkarz no, dla odmiany. Ta, osiemdziesiąt dziewięć, fajnie. Paczka za sześćdziesiąt, za sześćdziesiąt tysięcy, ale wymienna, dla testu. Bo jestem ciekawy, czy będzie walkout? Okej. Może się jakoś spłaci. S P, Hiszpania, proszę, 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 Putellas. Tak? Okej. Ty, to jest, to jest Putellas? To! Nie! Bonmati, kurna! Myślałem, że Putellas, nie! Na wypożyczeniu może Cristiano, że nie, nie będę musiał go kupować. Serio? Nawet tu nic? Nawet tu nic? <laughs> Ale dobra, już ostatnią, bo ta załóżmy się zwróciła, a druga się zwróci, chyba Ter Stegen. Ale nie no, osiem piątki, czekaj, osiem dziewiątka kosztuje ile? dwadzieścia tysięcy, osiem piątki, no to dziś połowa paczki się zwraca w kartach. O, kurde, mógł być ten Cristiano, Nagasato. No dobra, to laścik, ostatnia taka paczka, wymienna, uwaga. No nie trafiliśmy nic fajnego, w sensie żadnej karty specjalnej, ale mamy bramkarza. M o, i to jest najgorsza paczka, bo to jest osiem siedem. No i zobaczmy, może Cristiano, może zaoszczędzimy trochę golda dzięki temu, uwaga. No dobra, biorę Douglasa. Jeżeli otwierałeś pika z ikoną za swapy, daj znać w komentarzu, co tam trafiłeś.